Wróciła Ekstraklasa.
Witam serdecznie w tym ekstraklasowym odcinku Niedzielnika Sportowego i zapraszam na podsumowanie tej minionej kolejki i tego, co się w niej wydarzyło. 70 dni się z nią nie widzieliśmy, wróciła, no i trzeba przyznać, że z początku nie rozpieszcza nas. Na pierwszy ogień jesteśmy starcie Miedzi Legnica z Radomiakiem Radom, no i tutaj no było to bardzo bezbarwne spotkanie niestety. Chcąc, nie chcąc, cokolwiek bym o tym meczu chciał powiedzieć dobrego, no to nie jestem w stanie. Tak naprawdę jakąś pierwszą dobrą sytuację w tym spotkaniu, no to trzeba było czekać chyba do 60 minuty, a jednak mecz i tak zakończył się wynikiem 0-0, więc tutaj nawet nie ma o czym dalej mówić, tylko po prostu przejdźmy do kolejnego meczu. A drugi piątkowy mecz, czyli mecz Lecha ze Stalą Mielec, wcale nie był lepszy. Z tą różnicą, że było troszeczkę więcej akcji, jednak Lech miał ogromną masę nieskuteczności, no i tych akcji nie udało się zamienić na bramki. Lech dostał również rzut karny podyktowany przez sędziego Raczkowskiego, który jednak po analizie VAR-u cofnął tę decyzję, co wywołało sporo kontrowersji, jednak no sam mecz zakończył się wynikiem 0-0 i kolejnym już piątkowym podziałem punktów. W sobotę mieliśmy bardzo ciekawe mecze, bo tam Widzew zremisował 3-3 z Pogonią Szczecin, ale nieważne. Skupmy się na derbach pomiędzy Zagłębiem a Wrocławiem. Zagłębie wygrało ze Śląskiem 3-0. No i tutaj największe dymy, jak to mówił Michał Pol, miały miejsce na konferencji prasowej, ponieważ Ivan Djurdjević stwierdził, że zabrakło im szczęścia do wygranej, co no nie da się ukryć, mocno zirytowało Waldemara Fornalika, który odpowiedział, no w którym miejscu wam tego szczęścia zabrakło? Graliśmy pragmatycznie, bo tak mieliśmy grać. Tłumaczenie Djurdjevicia było po prostu jednym z głupszych w tej kolejce. Ogólnie w tym spotkaniu było dość sporo kontrowersji. Anulowane bramki czy karny dla Wrocławia, który budził też spore wątpliwości, tak samo jak czerwona kartka dla Mateusza Bartolewskiego. Tymczasem w niedzielnym meczu Legia no, prowadziła zdecydowanie z Koroną, była 3-0, jednak w końcówce coś się w Legii posypało, może poczuli się zbyt pewnie, nie mam pojęcia, no i pozwolili tej Koronie wbić dwie bramki. Troszeczkę się męczyli, troszeczkę był strach o ten wynik i dowiezienie tych trzech punktów do końca, jednak no szczęśliwy dla warszawiaków udało się i Legia odrobiła punkty do Rakowa. A sam Raków grał w Poznaniu na wyjeździe z Wartą Poznań i tutaj trzeba zaznaczyć to, że niebywałą głupotą popisał się Fran Tudor. Będąc pod naciskiem rywala, podobno był prowokowany i ta prowokacja doprowadziła do tego, że uderzył rywala łokciem. No za co oczywiście dostał czerwoną kartkę i wyleciał z boiska. Grając przez ponad godzinę w osłabieniu, no podopiecznym Marka Papszuna udało się zremisować to spotkanie 1-1, co jest naprawdę dużym wyczynem. Chociaż sam Papszun nie ukrywał, że jednak chcąc grać o mistrzostwo, muszą bardziej panować nad swoimi emocjami i nawet na takie prowokacje, jakie tam miały rzekomo miejsce, no muszą po prostu być znieczuleni.
A tutaj macie jeszcze dziś wyniki wszystkich spotkań tej kolejki Ekstraklasy. A z pozostałych informacji, Fernando Felipe Santos został selekcjonerem reprezentacji Polski. No i tutaj trzeba powiedzieć, że to jest chyba trener aż ponad stan w Polsce, bo Boniek zawsze mówił, że się nie da, a jednak Cezary Kulesza udowodnił, że się da. I jest to dobry trener moim zdaniem, pomijając styl gry i to, co będzie chciał zaprezentować, no to pokazał, że potrafi tych piłkarzy trzymać, brzydko mówiąc, za mordę i jednak poradzi sobie nawet z dużymi nazwiskami na ławce, także miejmy nadzieję, że piłkarze się nie obrażą znowu i nie będzie gadania, że trener zły. Jak to ma w zwyczaju Robert Lewandowski. A z informacji transferowych, tutaj będzie pod lajki, bo Milan Skriniar przechodzi do PSG od czerwca, a z takich bardziej polskich, no to Patryk Klimala żegna się z MLS-em i przechodzi do Ligi Izraelskiej. Zawodnik będzie reprezentował barwy Hapoelu Berszewa. Ode mnie to na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym tygodniu. Trzymajcie się i do zobaczenia.